W tym przykładzie również mamy reakcję tlenków zasadowych z kwasami. MnO reaguje z HNO2, tlenek manganu 2 z kwasem azotowym 3. MnO jest bezwodnikiem słabo rozpuszczalnego wodorotlenku manganu 2 i kation, który pojawi się w soli, to jest Mn2+, natomiast z kwasu będzie to anion NO2-. Tak więc solą tą będzie MnNO2 dwa razy wzięte, azotan 3, manganu 2. Powstanie w tej reakcji również woda. Musimy uwzględnić dwa aniony azotanowe i jedna cząsteczka wody po stronie prawej. Azotan 3, manganu 2. Ten związek przez wiele lat był nazywany azotynem manganawym. W drugim równaniu reakcji mamy Ni2O3 i H2SO4. W tym przykładzie nikiel jest na trzecim stopniu utlenienia, jest trójwartościowy, siarka sześciowartościowa. Możemy napisać, że może odpowiadać to wodorotlenkowi niklu 3, NiOH 3 razy wzięte, lub kationowi niklu. Ten kation niklu znajdzie się w cząsteczce soli. Anion z kwasu siarkowego 6 to SO4 2-. Piszemy więc sól, będzie to Ni2SO4 3 razy wzięte. Musimy uwzględnić, że nikiel jest trójdodatni, stąd dwójka, a anion siarczanowy jest dwuujemny, stąd trójka. Powstaje oczywiście w takim przykładzie woda. Uwzględnimy współczynniki reakcji po lewej stronie i po prawej piszemy trzy cząsteczki wody. Nazwa otrzymanej soli to jest siarczan 6 niklu 3.
Kursar.pl. Maturalnie, że proste.